You and me been finding each other for so long. If you give a little more than you're asking for, your love will turn the key. I just wanna be your everything.
Cześć, drodzy przyjaciele.
Dziś opowiem Wam historię utalentowanego młodego mężczyzny, który zarobił swoje pierwsze $1 000 000 przed ukończeniem 20 roku życia i który urodził się w jednej z najbardziej utalentowanych rodzin w historii muzyki. Nazywał się Andy Gibb i miał wszystko: sławę, urodę, pieniądze i sukces, ale to nie wystarczyło. I zmarł w wieku zaledwie 30 lat, bez dolara w kieszeni. Mimo to jego muzyczne dziedzictwo przetrwało do dziś, ponad 30 lat po jego odejściu. To wszystkie szczegóły dotyczące burzliwego, tragicznego i krótkiego życia Andy'ego. Andrew Roy Gibb urodził się 5 marca 1958 roku w Stratford w Anglii. Był najmłodszym dzieckiem Barbary N. Hill i miał czwórkę rodzeństwa: Bill Riego, bliźniaków Rebinę i Morrisseya oraz siostrę Leslie Evans. Kiedy Andy miał zaledwie 6 miesięcy, jego rodzina, która nie miała zbyt dużo pieniędzy, zgłosiła się do programu migracji wspomaganej do Australii. Potrzebowali tam pracowników i osadników, a rząd angielski opłacał podróż dla tych, którzy chcieli wyjechać, gwarantując im dobre miejsca pracy w odległym kraju. Mały Andy i całe jego rodzeństwo wyjechali do Australii w 1959 roku, aby wsiąść na pokład statku. Jako ciekawostka, wśród wielu Anglików na statku była baletnica o imieniu Ann Jones, która lata później urodziła córkę, która stała się bardzo znana w muzyce. Jej imię to Kylie Minogue, duma Australii. W 1967 roku, po 8 latach życia w Australii, Andy i jego rodzina wrócili do Anglii. Jego starsi bracia już zdobyli sławę w Australii, śpiewając w małych klubach pod nazwą BGS. W Anglii osiągnęli szczyt sukcesu, stając się jednym z najbardziej legendarnych i znanych zespołów w historii. Andy zawsze był wesołym, zabawnym i bardzo psotnym chłopcem, a jego rodzice zawsze wybaczali mu wszystkie jego wybryki. W rzeczywistości wielu uważało, że był zbyt rozpuszczony. Producent filmowy i reżyser Tom Kennedy, wielki przyjaciel rodziny Gibbów, opisał, jak Andy był jako dziecko, i bezczelny łobuz z sercem ze złota. Każdy w rodzinie go uwielbiał. Kiedy miał zaledwie 11 lat, zawsze próbował przekonać Kennedy'ego, aby kupił mu piwo, co było czymś niespotykanym. Mama Andy'ego, Barbara, opowiadała, że czasami wysyłała go do szkoły, ale zamiast tego ukrywał się w stajniach i spędzał cały dzień śpiąc wśród koni. Potem wracał pachnący sianem, ale przysięgał, że był na lekcjach.
Dzięki ogromnemu sukcesowi braci, młody Andy miał bardzo swobodne i pełne pieniędzy dzieciństwo, co nie było normalne dla kogoś w jego wieku. Kiedy miał zaledwie 12 lat, rodzice Andy'ego kupili mu luksusowego Rolls-Royce'a i kierowcę, który woził go do szkoły i gdziekolwiek chciał. Na początku to bawiło jego kolegów z klasy, ale, jak to często bywa, wkrótce zaczęli nienawidzić i prześladować Andy'ego. Zmęczony szkołą, rzucił ją w wieku 13 lat. Zamiast tego wziął gitarę, którą dał mu jego starszy brat Bellary, i udał się na wyspę Ibiza, gdzie śpiewał dla turystów i zarabiał trochę pieniędzy, grając piosenki swoich sławnych braci. Pierwsze nagranie Andy'ego to piosenka Piątek. The My Father Was a Proiba, którą nagrał w sierpniu 1973 roku. Piosenka była kompozycją jego brata Morisa, znanego jako Tata. W czerwcu 1974 roku, mając zaledwie 16 lat, założył swój pierwszy zespół Melody Fire. Zespół nazwano na cześć piosenki ich braci, choć w pewnym momencie rozważano możliwość dołączenia Andy'ego do zespołu Vikings. Rzeczywistość była jednak taka, że różnica wieku była ogromna i Andy nie lubił pomysłu bycia publicznie postrzeganym jako dziecko rodziny, więc postanowił, że chce odnieść sukces jako artysta solowy. Jego brat Bellary uważał, że skoro Australia była tak dobrą szkołą dla zespołu Vikings, a Andy chciał kontynuować karierę muzyczną, to może powinien zacząć od nowa. Andy posłuchał rady swojego brata i pod koniec 1974 roku wrócił do Australii, zabierając ze sobą swoich kolegów z zespołu. Został powitany przez swoją siostrę Leslie, która wyszła za mąż i zdecydowała się na stałe zamieszkać w Australii.
All that I need is just one moment in your arms. Shadow dancing, baby, you do it right.
W Australii młodzi ludzie pracowali i pisali różne piosenki. W wieku 16 lat Andy Gibb zadebiutował telewizyjnie w australijskim programie The Hurlies Figure Show. Niestety, doświadczenie to nie spełniło jego oczekiwań. Kiedy zespół rozpoczął swoją karierę w Australii, borykali się z trudnościami, aby zdobyć rozpoznawalność. Nie mieli pieniędzy i ciężko pracowali. Ich sukces był wynikiem wielu godzin pracy i poświęcenia. Jednak sytuacja młodszego brata była bardzo różna. Andy nie potrzebował pieniędzy, ponieważ jego bracia byli dla niego bardzo hojni. Jego koledzy z zespołu nie mieli tyle szczęścia. Historia Andy'ego Gibba, młodszego brata słynnych Bee Gees, pokazuje, jak mimo trudności talent zawsze przeważa. 46 lat temu, w zaledwie 20 minut, stworzono piosenkę, która niespodziewanie stała się ogromnym hitem. Zdobyła kilka złotych płyt i przyniosła ogromne zyski finansowe.
Piosenka zdobyła szczyt listy Billboard 30 lipca 1977 roku i utrzymywała się tam przez 4 tygodnie. Oprócz tego osiągnęła pierwsze miejsce w krajach takich jak Australia i Kanada. W Wielkiej Brytanii piosenka osiągnęła 26 miejsce, co i tak było ogromnym osiągnięciem. Andy, mając zaledwie 19 lat, stał się idolem młodych dziewczyn i zarobił swoje pierwsze $1 milion. Był uważany za najprzystojniejszego z braci i miał najlepszy głos. Andy wydał swój pierwszy album zatytułowany Flow in Rivers we wrześniu 1977 roku, a następnie drugi singiel Love Stickers the Water, który również stał się ogromnym hitem, osiągając pierwsze miejsce na listach Billboard. Ten sukces pomógł Andy'emu zdobyć status supergwiazdy na równi z jego sławnymi rodzeństwem. Kobiety uwielbiały Andy'ego, który był przystojny, sławny i zabawny, a imprezy z narkotykami mnożyły się w zastraszającym tempie. Z wszystkich dostępnych narkotyków Andy uzależnił się od kokainy, jednego z najbardziej uzależniających. Chciał zadowolić wszystkich i było dla niego powszechne wydawanie pieniędzy podczas imprez, kupowanie narkotyków, alkoholu i płacenie rachunków za wszystkich. Niestety, jego żona nie mogła dłużej znosić tego zachowania i wkrótce odeszła, wracając do Australii. Co oboje nie wiedzieli, to że wspólnie nagrali piosenkę, która nie odniosła wielkiego sukcesu na listach przebojów. Niestabilność emocjonalna Andy'ego prowadziła do nieprzewidywalnego zachowania w ważnych wydarzeniach. Wykonawca popadł także w kłopoty z prawem, zostając zatrzymany na lotnisku z narkotykami i pistoletem. W obliczu tych problemów Wiktoria postanowiła opuścić go, aby poślubić milionera, chirurga plastycznego. Andy popadł w depresję i spędzał całe dni w swoim pokoju, biorąc narkotyki i unikając kontaktu z innymi ludźmi. W 1983 roku Andy otrzymał możliwość występu w wielkich musicalach na Broadwayu, ale został zwolniony z powodu swojego nieprzewidywalnego zachowania. Jego sytuacja finansowa pogarszała się, ponieważ wydawał dużo pieniędzy na narkotyki. W 1984 roku został zaproszony do występu na festiwalu Viña del Mar w Chile i odniósł duży sukces. Jednak problemy z narkotykami wciąż były poważne i ostatecznie trafił do ośrodka rehabilitacyjnego. Po pewnym czasie leczenia Andy wydawał się poprawiać. Wrócił do pracy i występów w małych lokalach, wykonując swoje przeboje i kilka klasycznych utworów. Do 1986 roku Andy zarobił ponad 10 milionów, ale niestety choroba wciąż go pochłaniała. Po powrocie do aktywności Andy miał kilka hitów na amerykańskich listach duetów współczesnych, w tym Moon River, I Can Smile i Vow to You i w Music of the Night.
Historia Andy'ego Gibba to opowieść, która zaczyna się od marzeń o sukcesie i kończy wczesną tragedią. Kiedy Island Records zaoferowało mu kontrakt w Europie, ledwo mógł powstrzymać radość. Jednak po przybyciu do Anglii popadł w panikę i nie wziął udziału w spotkaniach z wytwórnią, zostawiając kontrakt niezawarty. Mimo że niektóre piosenki, które przygotował, zostały wydane po jego śmierci, największy z braci Gibbów, Barry, stwierdził wielokrotnie, że Andy nie miał już problemów z narkotykami czy alkoholem, lecz głębszy problem, w którym nie wiedział, jak działa życie. Andy nie miał perspektywy, jak sobie z tym poradzić, ani jak się przed tym bronić. W lutym 1988 roku Andy doznał kilku ataków paniki i popadł w poważną depresję. Jego bracia próbowali mu pomóc, ale nie wiedzieli, co robić. 7 marca 1988 roku, 2 dni po jego 30 urodzinach, Andy poczuł ból w klatce piersiowej i trafił do szpitala. 10 marca stracił przytomność i zmarł kilka godzin później. Niestety, jego zdrowie nadal się pogarszało i w listopadzie 1988 roku został przyjęty do szpitala z powodu zapalenia płuc, które przekształciło się w infekcję klatki piersiowej. Smutno, 5 grudnia 1988 roku, w wieku 33 lat, Andy Gibb zmarł z powodu zatrzymania akcji serca spowodowanego zapaleniem mięśnia sercowego. Przedwczesna śmierć Andy'ego Gibba wstrząsnęła światem muzyki i pozostawiła jego fanów bez słów. Jego muzyka jest nadal pamiętana i słuchana przez wielu do dzisiaj. Jego życie jest przypomnieniem o tym, jak sukces może kosztować bardzo wiele i jak ważne jest dbanie o nasze zdrowie fizyczne i psychiczne.